Widzowie, witajcie w następnym odcinku i jak widzicie, nie ma hard moda. Skrycie, przecież to ty pewnie nam ukradłeś nasze doorsy. No niestety, ale to nie on był. No, to twórcy już usunęli na Wielkanoc, no i już nie ma tych doorsów. Więc dzisiaj sobie zagramy w normalne. Hello! Trochę sobie też pieniążków pozbieramy. Bo jakoś cielo. Słabo to wygląda w moim eku. No dobra, no lecimy, widzowie, loadingeczek. Oh my god. Szkoda, że usunęli te doorsy hardcore. Mogli zostawić te hard doorsy. Bo jednak ona była bardzo fajna. Każdy musi przyznać, że było fajne. No. Nawet ten, kto nie lubi doorsów, to musi przyznać. Dobra, no, niestety. Kupujemy sobie lightera. W takim razie zapalniczka, czyli najważniejsze, co może być. Dobra, latarka jest jeszcze ważniejsza, ale no nie mamy tyle pieniędzy. Mamy tylko teraz 300 pieniędzy już. O, dobra. Nareszcie lecimy, widzowie. Nie bierzemy. Nie bierzemy. Fejkowe sobie klucze. I lecimy. Będę krzyczeć normalnie. Nawet jakbym się bardzo jeszcze się nie zesram, widzowie. Są normalne doorsy. Tu nic się nie dzieje. Mamy kluczyk, dobra. Automatycznie nam się wziął oczywiście, tam tych doorsów się automatycznie nie wziął. Dobra, sprawdźmy sobie szafeczki. Trochę mamony trzeba, no widzowie, no. To już nie trzeba, tu nie ma to już otwóreczka jest pokój. Mamy sobie sprawdźmy tu. No nie! Chyba was pokoju. Gdzie są jeszcze takie? Te tam mam piąteczkę do. Lecimy w takim razie. A, no dobra. Fajnie! Nara. <laughs> Zobaczymy, czy nie ma smajla. Takie spokojne pokoje zawsze może uderzyć smile. No ale jednak nie ma. Dobra, to lecimy. Uuu, mamy już sukienkę. To już bym pewnie zginął, widzowie, dawno temu. Dobra, on czeka na mnie. To fajnie, to fajnie. What? Co to było? Lighter. No nie, to niepotrzebne. On Przecież nam niepotrzebny. Ej, oczy? Oczy. Oczy. Ej, w ścianie są te oczy, no. O kurde. Kurde, dziesiąteczka. Dobra, ja was odprowadzę, goście. Wy nie musicie się martwić, nie wiem, czy mrugało. Mamy sobie sprawdźmy na ten. On tu chyba szuka klucza. Jest spokojnie, no spokojnie, widzowie, jest na razie. Bez rasza. Nadal bez rasza. Okej, on mi sprawdza szafki. I chyba mrugało? I on tknął. O, i teraz mrugało. O. Dobra, nie musimy tak się chować w sumie. Psycha nie jest taka duża. Jezu, gościu się tepnął mi przed twarzą, chłopie. Ty żartujesz, żebyś się tak tepał? Ale tak tepać się? No nie wydaje mi się, tutaj trzeba na wprost iść. Let's go. A. Straszne w sumie tu. Tu mamy. Uuu, lighter, a nie. No, tutaj mam jeszcze mniej. Słabo. I idziemy. Pa, chłopcy. Idę bez was. Chwila zniczek, czyli najprostsze, co może być. Niech oni zginą na tym filmie. Proszę was. Chociaż na figurze by się mi przydali. Dobra, tu. O kurde. O kurde. Jaki pokój. Normalnie pękają nam światło. Nieźle, no nieźle. O kurde, mrugało, ale to chyba. To musi być fake. Bo już teraz ciebie szukam. I się schował. XD. Dobra, idziemy dalej. Tu! Widzowie, nie wierzę, że tak daleko. No, nie jestem normalny. Ja się chowam tu. Lecimy. A co ja się chowam? Powiedzcie mi. Przecież można się chować, no nie wiem na ile sekund. Już nie grałem dawno. W sumie grałem, jak grałem z Maxem i Zosią jakąś. No dobra, no. Czy to mam oczy? Czy to mruganie? Oko. O, nie wiem. Kolejny lighter. Niepotrzebny. Potrzebny. Dobra. Goście pod łóżko. Spokojnie to chyba fejkowe albo oczy. No nie wiem. Tak, to może tak są oczy. Dobra, tam widzę je.
Dobra, który pokój? 30. 31 tam. O nie, tam nie idziemy. 31. O nie, on tam poszedł jeden gość. A nie, jednak nie. Mrugało, tak słyszałem. Takie tyk, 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 tyk. No i dobra. Sink Chase! Oh man, chłopaki. Oj, chłopaki, będzie się działo. Uuu, dobra. No idziemy, no widzowie. Sink Chase niestety nie taki normalny Sink Chase. A szkoda. By się nie patrzyło, no to wtedy w aucie. Już to by było trudno, bo się wjechać. A teraz coś nie udaje się nie zrobić. Który? Dobra, prawo. Nie, tutaj. Tu. Dobra, prosto na szczęście. Dobra, dobra, dobra. Teraz lecimy teraz tu. No jest daleko, ale laguje. Dobra. 39. A nie, jednak był blisko. Dobra, idziemy do naszego pokoju fajnego. Okej, trochę złota nie zaszkodzi. I idziemy, widzowie. Idziemy dalej. 40. Czyli 40, dobra. Zapamiętam, widzowie, który pokój. O, tam słyszę, że pękali światło. 40, dobra, teraz będzie 41. Dobra, tu mamy ten pokój. Mam nadzieję, że tylko nie pójdą beze mnie. A tu. No to sprawdzę. Oni poszli beze mnie, czy mi się wydaje tylko taki sprint jest. Dobra, tu jest gościu, tu jest klucz. Dobra, lecimy. Oj, tu nie, tu nie, tu nie, gościu. Lecimy. Lecimy, lecimy, goście. Mamy tutaj naszą latarkę. O kurde. Dobra, nie świeci. No. Dobra. Chowam się, chowam się, chowam się. I lajterek, lajterek, lajterek. On gościu też chyba znalazł sobie lajterka. Pięknie, to gościu nas poprowadzi. Mam nadzieję. Zostało z nami w ogóle dwóch chłopów. Nie ma klucza? Nie ma klucza. No i to mi się podoba. Tylko że teraz muszę 45. O kurde. Trochę słaby pokój na mruganie, wiecie? Bardzo słaby. Dobra.
Lecimy. Po dźwigienkę. Dźwigienka tam jest. Mhm. Dobra, pyk. Lecimy. Lecimy. Czekajcie na mnie, bo już sprint mam. Zaczekaj, zaczekaj. Szybko. Sprint, halo. Figurka już. Ej, zaczekajcie. Ja muszę przeszukać sobie szafę. No musi coś tu być. No nie, gość chyba wszystko przeszukał. Dobra, lecę. W takim razie. Go. Dobra. Nasza figurenka. Dobra, widzowie. No co ja mam począć? O kurde. Figurenka! Ty się nie czujesz za odważny? Podajcie na drugą tego część. No i trzymajcie się i cześć!